No dzisiaj może się nie udało tego turnieju zakończyć tak, jakbyś chciał, ale no nagrodę publiczności to za to, jak się pokazałeś, powinieneś dostać na pewno ogromną.
Może się nie pokazałem tak, jakbym chciał, ale przeżyłem niesamowite chwile. Czekam na dalsze takie chwile. Dzięki trenerowi, dzięki chłopakom, dzięki dwóm trenerom, Patrykowi i Piotrkowi, dzięki chłopakom ze Ciszewski Box. Przeżywam te chwile, uczę się dalej, uczę się boksować, jak to się mówi, i dziękuję, bo dziękuję za, że mogłem przeżyć to. To jest jak skok na bungee albo jeszcze coś lepszego.
Ale patrząc na twój styl walki, co mi na pewno zaimponowało, to twoja celność ciosów. To było coś, na co stawiałeś przed turniejem, że chcesz po prostu nadrobić tę może przewagę warunków fizycznych rywali swoją techniką bokserską?
Nie myślałem za dużo, robiłem swoje, po prostu widzę przeciwnika i idę do przodu.
I dobrze widzisz.
Idę do przodu, to co wytrenowane, po prostu robię to, co wytrenowaliśmy z trenerem i to robię. Nie zastanawiam się nad tym, co robię, trener się nad tym zastanawia. A ja po prostu to wykonuję.
Mówisz, że jak skok na bungee, ale
Jak skok na bungee dla zwykłego człowieka, dla mnie to było coś w tym stylu. Jak skakałeś kiedyś na bungee, to to jest jeszcze lepsze.
myślę, że jednak wielu prędzej skoczy na bungee niż zawalczy na gromdzie, także tym bardziej szacunek. Jak się, powiedz mi tak na gorąco, wrażenia z walki drugiej?
No, zderzenie z górą, powiem szczerze, zderzenie z górą. Brakuje mi trochę kilogramów, żeby wygrywać z takim wielkim chłopem, ale jestem w każdej chwili gotowy na kolejną taką walkę, nawet z jeszcze większym. Zawsze będę próbował wygrać, nawet jeżeli nie będę miał teoretycznie szans. Myślę, że każdy jest do pokonania. Trzeba złapać kilka kilogramów i to był mój mankament największy.
Czyli plan jest taki, żeby na kolejną gromdę parę kilo.
Przytyrać porządnie i lać wielkich chłopów. No.
Powodzenia życzę.
Dziękuję ślicznie, trzymaj się, byku.